Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka na moim kanale i zapraszam do czytania na kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdzimy energię na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia i zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie to jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność, kochani, znajdziecie pełną ofertę, tam zamieściłam zdjęcia z opisami. Warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas Was będzie chronił jak osobisty amulet. Moje drogie byczki, zobaczmy miesiąc kwiecień dla Was, co tutaj się pokaże. Chyba macie kogoś z trygonu wody przy sobie, bo tu jest tak dużo ognia, yy, przepraszam, wody. Ognia też, bo pokazał mi się diabeł, dlatego mówię ognia. Być może niektórzy tkwią jakieś, w jakiejś relacji z koziorożcem albo w jakiejś toksycznej relacji, yy, którą trzeba by po prostu zakończyć, ale pokazuje mi się przy Was trygon wody, ryba, rak, skorpion. Dużo uczuć, dużo miłości. Rycerz kielichów do Was zmierza. Tutaj mamy asa kielichów, królową kielichów, kochani, i dziesiątkę kielichów. No jak nic. No jak nic, ryba, raczek mogą się tutaj przy Was pokazać. Bardzo uczuciowy miesiąc, kochani. Pierwsze, co właśnie mi się wrzuci-, rzuciło w oczy, to uczucia. Uczucia, Wy będziecie nimi obdarowywać drugą osobę bądź ktoś Was. Jeżeli jesteście samotni, no to tu macie, kochani, zakochanie się i to może być w miejscu pracy, bądź też na jakimś fajnym wyjeździe. Pokazuje mi się nowo poznana osoba. Pokazuje mi się ktoś zupełnie taki, no naprawdę, naprawdę fajny, uczuciowy. Bardzo taka romantyczna, uczuciowa osóbka przy Was, do stworzenia rodziny. Także jeżeli marzyliście o założeniu rodziny, o znalezieniu kogoś, kto będzie idealnym partnerem, partnerką na życie, no to kochani, tutaj w tym miesiącu możecie dostać niespodziankę od losu. Osoby w stałych związkach, kochani, tutaj faktycznie powiększenie rodziny, zakup domu, jakiegoś mieszkania. Będziecie dużo nad tym rozmyślać. W ogóle bardzo uczuciowy miesiąc, kochani, bardzo. Niektórzy mogą poznać bratnią duszę właśnie w podróży, osobę z przeznaczenia. Ktoś Wam odgórnie pisany.
No, kochani, powiem, perspektywa zakochania bardzo duża. Ja mam wrażenie, że większość z Was po prostu ten miesiąc spędzi mm, z głową w chmurach. Motyle w brzuchu, zakochanie, taki fajny stan. Mm, radą jest, żeby odejść od tego, co negatywne, żeby nie zastanawiać się właśnie, czy warto wchodzić w relacje, czy nie. Zamknijcie jakieś poprzednie związki, rozdziały, nie rozmyślajcie o tym, co było. Skupcie się na tym, co jest tu i teraz. Naprawdę warto się skupić na tym, co jest tu i teraz, na uczuciach. Mm, no bo tak naprawdę tutaj też nie ma co, kochani, się jakoś, nie wiem, mm, skupiać na złych emocjach z przeszłości, tak? Bo jeżeli pojawia się ktoś nowy, dajcie temu szansę, nie bójcie się. W pracy macie, kochani, awans, sukces, jakaś podwyżka, premia, być może właśnie zostaniecie bardzo docenieni. Tu są przepiękne karty. Karty siły, karty właśnie takiej twórczości, weny twórczej. Będziecie bardzo mocno o siebie walczyć, pokażecie się z jak najlepszej strony. Także tutaj przy pracy macie dobre karty. Jeżeli zakładacie działalność bądź prowadzicie, no to tu w tym miesiącu będą klienci, będzie możliwość po prostu rozwoju firmy, skupienia się na tym, co jest dla Was najistotniejsze. Zarobicie większe pieniądze. Niektórzy z Was nawet mogą zagrać w totolotka, jakąś zdrapkę kupić, bo tu jest szansa na wygraną. Pokazują mi się bardzo duże mm, szanse na to, żeby po prostu jakąś sumkę fajną wygrać. Jeśli chodzi o zdrowie, siódemka buław. No siódemka buław często pokazuje udary, wylewy, problemy z odpowiednimi właściwościami krwi. E, czytanie oczywiście ogólne, tak? Nie bierzcie wszystkiego do siebie. Tak jak mówię, Was jest dużo na kanale, nie z każdym też to będzie rezonować. Mm, ale tak jak mówię, no tutaj takie energie nam się pokazują, także kochani, na tym się trzeba będzie skupić. Poza tym macie bardzo, bardzo fajny miesiąc. No i ten diabeł, który nam się pokazał, tak? Trzeba by jeszcze do tego się odnieść. To może być, kochani, jakaś osoba toksyczna z przeszłości, która powraca, której absolutnie trzeba zamknąć drzwi przed nosem. Nie wpuszczamy toksycznej przeszłości, nie pozwalamy manipulantom znowu wchodzić do życia. Trzeba się od tego uwolnić raz na zawsze. Nie dajcie sobie wejść na głowę, nie pozwólcie sobie właśnie na jakieś takie sinusoidy uczuciowe, że ktoś obiecuje, że się zmieni. Tu jest całkowicie wycofanie się z tego i królowa mieczy, odetnij się. Po prostu się odetnij. Nie daj sobą manipulować, nie wchodź w toksyczne sytuacje, nie pozwól nikomu, żeby tutaj miał wpływ na twoje życie, tak? Bo z otoczenia przychodzi rycerz mieczy, królowa mieczy. Chłodno podejdź do tego, na spokojnie, nieuczuciowo, tak? Jeżeli coś nie wyszło, to widocznie po prostu, no, tak się miało stać, bo do was przychodzi nowa miłość. Widocznie to trzeba było zamknąć, a jeżeli do tej pory tkwicie w jakiejś toksycznej sytuacji, relacji, to kochani, trzeba to odciąć, naprawdę. Bo jeżeli wy się energetycznie nie odetniecie, no to ta nowa osoba też nie ma możliwości wejścia w wa- do waszego życia, no bo wy energetycznie nie będziecie na to przygotowani.
Tu jeżeli chcecie szczerej miłości, takiej oddanej osoby, która będzie przy Was, no to trzeba zamknąć toksyczną przeszłość. Bo my pewne relacje z ludźmi mamy tak zwane karmiczne. Są lekcje do przepracowania, ludzie są naszym lustrem, my mamy zobaczyć, jakie są nasze wady, zalety, nad czym mamy popracować, co mamy przepracować, ale też nie możemy w tym tkwić, tak? Nie wiadomo ile. To jest wasze życie. Tu jeśli chodzi o podróże, kochani, widzę, że bardzo fajne podróże przed wami. Jeżeli gdzieś jedziecie na święta, bądź planujecie jakąś majówkę później na koniec miesiąca, bo na koniec kwietnia się już zaczyna. Także śmiało możecie gdzieś polecieć, pojechać. Nie widzę problemów z podróżą, z transportem, czy z jakimś odwołanym, nie wiem, pociągiem, lotem. Nie widzę nic takiego. Także śmiało możecie sobie coś zaplanować. W ogóle macie bardzo fajny miesiąc, taki dynamiczny, ale mówię, dużo uczuć. Ten miesiąc będzie pod znakiem właśnie uczuć, zakochania, miłości i dużej dozy empatii. Także kochani, na tym się skupcie, walczcie o siebie. Pamiętajcie, wy jesteście najważniejsi, tak? Nie słuchajcie wszystkich dookoła, tylko słuchajcie tego, co wam mówi wasze serce, wasze wnętrze, żebyście żyli zgodnie ze sobą. Sprawdzimy jeszcze kartę wyroczni. Rozpoczyna się nowy cykl uczuciowy. No i kochani, i co mówiłam o uczuciach? Nowy cykl, nowy. Także nie wchodzimy w stare sytuacje, tylko nowy cykl uczuciowy, kochani. Osoba do związku, do założenia rodziny. Naprawdę możecie z nią zbudować piękną przyszłość. Otwórzcie się na miłość. Taki przekaz na ten miesiąc, żeby się otworzyć na miłość. Wszystkiego dobrego, drogie byki. Zapraszam do czytań prywatnych. Do usłyszenia.